Ale super impreza, wiesz, bardzo dużo ludzi, jestem zdziwiona, że ludzi stać, wiesz, na takie jakieś imprezy. Wiesz, tego mi więcej?
Co tu jest mniej?
Dobra. A to ty sobie piankę wziąłeś. Powiem ci tego, chodź zobacz, zobacz na mojej dziewiątej, zobacz.
Piankę.
Widziałeś ją?
No.
Widziałeś ją? Widziałeś, jak się ubrała? Ja pierdzielę. Moja 12, moja 12, na mojej 12. Ja nie mogę, nie mogę. Nie wierzę. Ja pierdzielę, zobacz, zobacz.
Ja widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Ty, na mojej trzeciej, ja pierdzielę. Na mojej trzeciej, zobacz, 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 zobacz.
Ale 15 czy trzeciej?
Na mojej trzeciej. Może trzecia, 15, co za różnica, bo to trójka. Patrz na trójkę, widzisz ją? Ja nie mogę. Widziałeś, jak się ta ubrała? Się ubrała?
Widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Ja pierdzielę. Na 11, na 11, zobacz, zobacz. Andrzej, na 11 Andrzej. Ja się zestarzał, widziałeś to? Powiem ci, że jak byliśmy ostatnio u Basi i Bogdana, ja byłam zdruzgotana, ty widziałeś to?
Widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Że naprawdę, to, wiesz, po prostu powiem ci, że naprawdę ten klimat u nich to było coś niesamowitego, coś nieprawdopodobnego.
No idź.
Że widziałeś, jak już się zbliża.
No idź.
Nie, nie,
Widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić, no.
daj spokój, ale proszę cię, ale weź przestań, a jeźdź ty, a weź daj mi spokój.
No idź. Nie idź ty. No idź. Idź. Idź, idź.
A proszę cię, nawet mnie nie proś.
No weź. Idź.
Naprawdę, powiem ci tego, jak tylko zbliżaliśmy się do ich domu, nie, do drzwi, ja zapukałam, ja pierdzielę, ty widziałeś, co Baśka zrobiła? Otworzyła drzwi, cześć! <laughs> Ja nie mogłam, wiesz, dla mnie to było coś nieprawdopodobnego. Ja tak nie robię, otwieram szparkę, patrzę, sprawdzam, weryfikuję. A to od razu taka miłość, wiesz, taka przyjaźń, coś nieprawdopodobnego.
Ja widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Była taka sytuacja, potem jak weszliśmy, już spojrzałam na Basię, sobie pomyślałam, chodź, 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 jeszcze ci coś pokażę tam. Chodź jeszcze, na drugiej, na drugiej, na drugiej. Widzisz Zenka? Widzisz Zenka?
No idź. Idź.
Ja to jest coś niesamowitego.
No idź.
No, a idź, prawda? Ty nie, to ty idź.
Idź ty.
Nie, weź przestań.
Idź. No idź.
No idź ty. No i daj spokój, spokój, przestań.
Idź. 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 Idź.
Powiem ci ten, że Basia, wiesz, powiem ci tak, powiem ci, Basia to moja najlepsza przyjaciółka. Ja złego słowa o niej nie powiem. Ale jaką ona miała sukienkę? Widziałeś to?
Widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Naprawdę, Bogdan, wiesz, ja wiem, że Bogdan twój najlepszy przyjaciel, złego słowa o nim nie powiesz. Ja powiem. Ja powiem, wiesz, naprawdę tak się jakoś posunął w wieku, już jakoś tak zaniedbany jest strasznie, wiesz, jak skapcaniał strasznie, wiesz. Coś niesamowitego, wiesz, a potem zauważyłeś, jak Basia przyniosła ten swój sernik? Ale jeśli proszę cię, ale daj spokój.
No idź. No weź idź.
Sernik na zimno. Sernik na zimno zrobiła. Ja myślałam, że zdechnę. Zrobiła na ciepło, rozumiesz, i oziębiła. Ja myślałam, że ja zdechnę, wiesz?
Obiecanki zasanki.
O Boże, Boże. Ona, wiesz, ukroiła 1/4 sobie tego sernika, rozumiesz? 1/4. Sobie pomyślałam, Boże, Basia nie jedz, nie? A powiedziałam, Basia jedz! Jedz, przecież tam sam zawiniasz, schowasz pod pachy, wiesz, i tak dalej, nie? Ale nagle, wiesz, ona ukroiła dokładnie taki sam wielki kawałek sernika dla mnie. Boże, jak ja się zdenerwowałam, przecież wiesz, że ja jem jak ptaszek.
Nawet okruszki zjadasz.
To była taka sytuacja, że poszłam u nich do toalety sprawdzić, czy wszystko mają. Zresztą powiem ci, byłam zdziwiona, wszystko mają, wiesz? Naprawdę, wszystko w kibelku, normalnie królowie smalcu i pomarańczy.
Ja widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
No. I tak wiesz, i nagle zauważyłam, rozumiesz, na Bogdana coś znalazłam. Za kibelkiem, rozumiesz, do gniazdka była włączona wiertarka, na ziemi leżała półka niepowieszona i wkręty, rozumiesz, takie śruby leżały, niewkręcone. Wszystko na temat Bogdana.
Ja widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Co, i u nas czegoś takiego nie ma. Jest coś do wkręcenia? Biorę wiertarkę, nawiercam, wkręcam, wieszam, prawda?
Pewnie, wiesz, ja nie wiedziałem, że z tego Bogdana to taka dupa wołowa.
Ja wiedziałam, tylko nie chciałam ci nic mówić. Jeszcze była taka sytuacja, poszłyśmy z Basią do garderoby przymierzać staniki.
Ja widziałem. Ale ci nie chciałem nic mówić.
Tak sobie gadamy, wiesz, a nagle ja mówię, Basiu, czemu wy się tak z Bogdanem kłócicie przy ludziach, nie? A ona do mnie mówi, słuchaj, my się kłócimy, ale my po każdej kłótni mamy seks.
A.
Powiedz mi, czy my jesteśmy dobrym małżeństwem?
No jasne, ja nie pamiętam, kiedy się ostatnio kłóciliśmy.
Naprawdę?